Cześć kochani, witajcie na kanale sklepu Craft O Clock, z tej strony Magda z MFArt Boutique. Dzisiaj zapraszam Was do wykonania mm, kartki przestrzennej. Zrobimy kartkę na ślub. Będzie to taka wypukła kartka. Kolekcja, na której będę pracować, to jest kolekcja bazowa, Szary Nastrój, i wybrałam do niej dodatki właśnie z ślubnej kolekcji oraz kwiatuszki i liście. Bazę wykonamy sami od podstaw. Mam tutaj też taki zestaw tekturek i pomyślałam, że wykorzystam ten napis Love. Przydadzą się też dwa wykrojniki różnej wielkości. Mogą to być takie wykrojniki okrągłe, mogą być to być wykrojniki kwadratowe z jakąś falbanką, a jeżeli nie macie wykrojników, to możecie zrobić również kółeczka cyrklem, ewentualnie odrysować sobie od na przykład dwóch zakrętek do słoików czy samych słoiczków. Zapraszam Was teraz do wspólnego tworzenia. Nasza kartka będzie wymiarów czternaście i pół na czternaście i pół centymetra. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką robimy, to musimy sobie dociąć po długości właśnie na czternaście i pół centymetra. I teraz będzie nam potrzebne narzędzie do bigowania. Ja sobie to zbiguję na trymerze. Jeszcze jakąś kość. I pierwsze bigowanie robimy na czternaście i pół centymetra, ponieważ kartka będzie w formie kwadratu. Na czternaście i pół centymetra. I troszkę nam tutaj zostanie. To ten naddatek trzeba będzie obciąć. Też na czternaście i pół centymetra odmierzamy i obcinam. Patrzę, czy kartka jest równa. Wszystko się zgadza. Więc teraz możemy przejść do y, ozdabiania naszej kartki. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to wybrać trzy y, kartki z naszego bloczka.
Teraz będziemy musieli wszystkie te y, kartki dociąć na wielkość naszej bazy, czyli na czternaście i pół centymetra, dlatego że my tutaj nie będziemy robić warstw takich w tą stronę, które się pomniejszają, tylko kartka będzie równa, ale będzie wypukła. Więc pierwsze co, to wszystkie kartki docinam na czternaście i pół centymetra. Teraz pierwsze co zrobimy, to będziemy naklejać pierwszą warstwę, ale jeszcze zanim to zrobimy, to będziemy potrzebować czterech paseczków o wymiarach czternaście i pół na pięć centymetrów. Więc jeszcze jeden papier musimy sobie wybrać, albo nawet dwa. To może być już jakiś taki ciemniejszy, albo w te kwiatuchy, może w te kwiatuszki, w te listeczki. I teraz docinam na pięć centymetrów i potrzebujemy cztery takie paski. Jeszcze tutaj jeden. I teraz każdy ten pasek jeszcze na czternaście i pół centymetra. Teraz będziemy potrzebowali znowu czegoś do bigowania. Ja sobie zbieguję na trymerze, bo te nasze paski, które zrobiliśmy, musimy zbiegować co centymetr. Tak, żeby nam powstała harmonijka. Czyli na centymetr, na dwa, na trzy, na cztery. I te paseczki właśnie zwijamy w taką y, harmonijkę.
O, żeby nam powstało coś takiego. I w ten sposób robimy wszystkie cztery paseczki. Kiedy już mamy przygotowane takie cztery paseczki, to możemy je na chwilkę odłożyć na bok. I teraz będziemy musieli wyciąć w tych naszych <clears throat> kartkach właśnie dziurki. I tutaj już musimy się zastanowić, jakie warstwy po kolei byśmy chcieli. Więc ja sobie dam może pierwszą tą w kropeczki i tą będę przyklejała w całości do kartki, a w tych dwóch muszę wyciąć właśnie kółeczka. Druga warstwa moja to będzie taka, więc w tej będę musiała wyciąć mniejsze kółeczko. I trzecia warstwa będzie ta, czyli na samej górze, i w niej muszę wyciąć większe kółeczko. Więc ja sobie teraz te kółka wytnę y, maszynką y, i za chwileczkę będziemy sklejać kartkę w całość. Teraz pierwsze, od czego zaczniemy, to przyklejenie tej pierwszej mm, warstwy. I ją przyklejamy na płasko, bezpośrednio do naszej kartki, do naszej bazy. I tutaj musicie się zastanowić, w którą stronę chcecie, żeby nasza kartka się otwierała. Czy do góry, czy w bok. Moja się będzie otwierać do góry. I pierwsze co, to równiutko z kartką przyklejam pierwszą warstwę. I budowanie naszej kompozycji zaczynamy już od przyklejenia elementów właśnie na tą pierwszą warstwę. Musicie pamiętać, że będziemy przyklejać drugą, więc tu nam musi coś wystawać. Ja pomyślałam może o tej tutaj takiej delikatnej tkaninie. Mniej więcej sobie tak przyłożę, żeby tutaj wystawało. Ona jest za długa, więc ja sobie ją tutaj utnę i spróbujemy w ten sposób.
Ok, i spod tego jeszcze nam spokojnie może coś wychodzić. To może być jakby yy, najdalej, bo teraz będziemy robić taką yy, przestrzeń, więc to może być też przyklejone na płasko, yy, a na przykład yy, gdzieś tutaj yy, dalej, może ten torcik zostawimy na później, bo możemy też przykleić coś na kosteczkach, tylko że w sumie to nam na razie tak fajnie zapełnia. Może najpierw to przykleję bezpośrednio, albo to dam na kosteczkach, żeby zbudować taką y, przestrzenność właśnie, więc może tak, może damy to na dystansie. Później jeszcze będziemy mogli coś podoklejać, więc na razie zbudujemy taką główną przestrzeń i będziemy jeszcze, ym, jeszcze ewentualnie dodawać jakieś kwiatuszki i ozdoby. I teraz będą nam potrzebne dwie te harmoniki, które robiliśmy. I te harmoniki przyklejamy tutaj na brzegu naszej kartki. Tylko najlepiej by było, gdybyśmy jednym kolorem, więc jeżeli decydujemy się, że na zewnątrz będą widoczne te kwiatuszki, czy tam listeczki, no to dobrze byłoby to przykleić w ten sposób. Więc teraz yy, przyklejam pierwsze co to tą harmonijkę. I teraz <clears throat> będziemy do tej harmonijki doklejać y, drugą warstwę naszej y, kartki. Więc możemy sobie od razu posmarować y, tutaj pierwszą tą harmonijkę. I teraz już będziecie mogli widzieć, jaki wypukły efekt nam się robi. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli zrobić jakąś taką y, kartkę, ale mniej przestrzenną, to można zrobić na przykład harmonijkę y, na dwa pikowania albo na trzy. I teraz równo doklejamy z tej strony.
I zobaczcie, powstaje nam taki efekt właśnie bardzo mocno przestrzenny. I stąd tutaj do naszej kartki możemy sobie też jeszcze podoklejać właśnie jakieś ozdoby. Następna rzecz, jaką zrobimy, to będzie przyklejenie młodej pary. I tutaj też musimy sobie wziąć teraz tą kolejną warstwę jakby, żeby widzieć, w którym miejscu tą naszą młodą parę przykleić. Już widzę, że muszę troszeczkę obciąć tutaj sukienkę na same nóżki. I pan młody będzie gdzieś tutaj. Do niego dokleimy pannę młodą. Możemy ją jeszcze trochę wysunąć, więc możemy ją przykleić na podwójnej, na podwójnym dystansie. Teraz ten torcik. Myślę, że możemy ten tort tutaj wsunąć. Zastanawiam się, czy tutaj. Tu będzie następna warstwa. Czy tutaj dać ten torcik? Może ten tort przykleimy tutaj w tym miejscu, czyli to za chwilkę. Na podwójnym dystansie też przykleję sobie tą latarenkę. Ok, i teraz możemy przykleić znowu, pamiętając o tym, że jednym kolorem. Więc znowu sobie przykleimy te harmoniki. Ta kartka po ym, rozłożeniu jest mocno przestrzenna, ale jeżeli będziemy chcieli ją dać do mniejszego pudełeczka, to też nam się na jakiś dystans zmniejszy, więc ym, nie ma się co martwić, ym, że ona jest bardzo, bardzo wypukła, bo spokojnie będzie ją można troszeczkę y, przygnieść.
I teraz naklejamy tą naszą y, trzecią warstwę. I nasza kartka jest w ten sposób. Teraz musimy ją jeszcze do końca ozdobić. I tutaj myślę sobie, że możemy spokojnie ten torcik dać. Czy nawet tutaj. Na sam koniec użyjemy jeszcze tej tekturki i delikatnie ją potuszujemy tuszem Memento szarym i Distress Oxide takim Faded Jeans, żeby nam dopasowała się do całej naszej kompozycji. Zrobimy takie od góry szarym i będzie przejście w niebieski.
I tutaj już przykleję na płasko, pamiętając o tym, że ta część mi wystaje poza to nasze kółeczko. I tak wygląda nasza przestrzenna kartka, mocno warstwowa. Możemy ją delikatnie do pudełeczka zgiąć, zmniejszyć, a jak ją wyjmiemy, to mamy bardzo fajną, przestrzenną taką scenerię ślubną. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał i pomysł na kartkę również. Tego zapraszam Was na kolejne filmiki i do zobaczenia. Pa, pa, pa!